Siema. Dzisiaj pokażę Wam, jak odblokować sobie skrzynię biegów w Fordzie Mondeo. Jest to Ford Mondeo czwartej generacji i mamy tutaj skrzynię Power Shift. W momencie, gdyby zabrakło Wam zasilania, bądź też sama skrzynia uległaby awarii, możemy ją rozblokować ręcznie w taki oto sposób. Podnosimy sobie nasz mieszek do góry i teraz będzie trochę gimnastyki. Czekajcie chwilkę. Już lampeczkę mamy. Tam w tym miejscu, widzicie, jest taka żółta dźwignia. Musimy mieć do tego dosyć długi śrubokręt, najlepiej płaski. I musimy ją wcisnąć. Pyk. W momencie, gdy wciśniemy ten przycisk, nasza skrzynia bez problemu przerzuci nam na pozycję neutralną. Zapraszam Was na inne moje filmy. Zapraszam Was również na mojego TikToka pod nazwą Krokiet z masłem. No i tyle. Trzymajcie się. Cześć.